Spokojnie, skup się na zagadce. Dzwonisz dopiero, kiedy masz odpowiedź. Spokojnie. Spokojnie, naprawdę. D, o rany, o rany. Wiedziałam, że mnie się to kiedyś przydarzy, ale dlaczego dzisiaj, kochani? Zagadka wraca do ściany. Nie no, mam nadzieję, nie przeszkodzi. O, dzień dobry! Ja oszaleję dzisiaj. Boże, będę królową łapucatu. Tak będę stała. Tak. Potargam to pod koniec. No nie, no. Halo! Powinnam dostać jakąś nagrodę dzisiaj, naprawdę. Tak będę stać, no. Koniec, no. Koniec programu. Do widzenia. tysiąc dwieście. Osta- nie no, kochani, bez żartów, no. Czemu ja? No, jest ten telefon? No słuchajcie, no jak mam nie zasłaniać? Zęba, nogą?
Dzień dobry. Halo?
Halo?
Dzień dobry, witam pana. Jaka będzie odpowiedź?
Dzień dobry. Proszę panią, ja mam zapłacony Polsat Sport do końca roku.
To w ogóle, proszę pana, nie ta stacja.
Zapłaciłem na cały rok, a nie
Nie ta stacja, proszę pana.
Co może chodzić? O jaką odpowiedź może chodzić? To jest dopiero pytanie. To jest dopiero trudne. <laughs> Zobaczymy. Zaraz wszystko się okaże, moi kochani. Jeśli już znacie odpowiedź na tę zagadkę, dzwońcie do nas jak najszybciej i podajcie nam poprawną odpowiedź. Przyjrzyjcie się dokładnie temu, co widzicie na swoich ekranach i poszukajcie odpowiedzi. Gwiazdka siedemdziesiąt trzy zero cztery. Dzisiaj bardzo radośni będziemy wam rozdawali kupę pieniędzy. I zero czterysta trzysta cztery trzysta cztery to ten drugi numer, ten dłuższy dla telefonów stacjonarnych. Wybierajcie. Moi kochani, dostaliśmy właśnie informację, że mamy pewne problemy techniczne.
Jesteśmy z wami z powrotem.
Tak to bywa czasem w programach na żywo. Jednak postaramy się do was jak najszybciej wrócić. Nie martwcie się. Pieniądze... Już jesteśmy?
Już jesteśmy.
Tak? Panie producencie, czy już wszystko w porządku?
Jesteśmy z powrotem.
Halo, panie producencie?
Dzień dobry.
Co? Dzień dobry.
Witam. Skąd pani dzwoni?
Z Paniówek.
Gdzie to jest?
No, w Paniówkach.
Aha. No tak, no dobra. Jaka jest, jaka jest odpowiedź?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witam serdecznie na antenie. Z kim mam, Z kim mam przyjemność?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę słowo.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę słowo.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Przepraszam, wiecie co, rzadko się śmieję, ale w tej chwili naprawdę było to piękne, przyznacie Państwo.
Witam. Halo? Halo? Śmiało, szybciutko. Jaka odpowiedź?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak, jakie słowo?
E,
Jakie słowo pani ułożyła?
Ale poszukujecie takiego numeru, z jakiego ja się zgłaszam, właśnie z tym numerem.
E, a jakie słowo pani ułożyła?
Tak.
Jakie słowo? Pionowe.
E, profesjonalistka.
Szybciutko. No nie.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, jakie to słowo?
Halo, halo?
No właśnie, jakie to słowo?
Kto tam?
Kto tam?
Kto tam?
<laughs> Ewa z tej strony. Zna pan odpowiedź?
Słowo to jest kto tam?
No nie, nie, chodzi mi o jedno słowo. O jedno słowo. E, Nie znam jednego słowa kto tam. E, <laughs> Ale pomysłowość widzę mm, dzisiaj dopisuję. No dobrze, kto tam? <laughs> Ciekawe, ciekawe, zaskoczył mnie pan, muszę przyznać.
Witam serdecznie.
E, dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Jaka może być kobieta?
E, wi, e, wirofinowana.
Jeszcze raz proszę powtórz.
E, e,
Spokojnie, zastanów się i po powiedz powolutku.
mhm. E, wirofirowana.
Oj, zdecydowanie za trudna ta odpowiedź była.
Kochani, żeby... To są dodatkowe informacje. One tu jest parę warstw, dokładnie, no, no więc trzeba ocenić to idealnie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo. Dzień dobry, o, a ja tu nawet.
Czy ja się dodzwoniłem na linię?
Tak, udzielam panu porad. Jakie pan chce porady dotyczących pieniędzy?
No.
tysiąc pięćset oddaję.
Tak.
Tak.
I mogę powiedzieć, ile jest tych pomarańczy?
Może pan mi wszystko powiedzieć.
Jest po prostu pełny kosz pomarańczy.
Przecież... Naprawdę, proszę cię, proszę cię. Tak, oczywiście jakby z jednej strony, ale dokładnie.
Halo, halo? Dzień dobry. Jakie to imię? Jakie to imię?
E, Nie biorę udziału w żadnych konkursach, proszę pani.
No, trudno to nie. <laughs> Wolna wola, słuchajcie, tylko po co dzwonić?
Słuchajcie, na literkę K w szafie. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią gorąco. Co będzie w szafie?
Kocham. Kocham Cię.
Nie, oryginalna odpowiedź.
Tysiąc złotych za dobrą odpowiedź. Halo? Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam na antenie. Jesteś pierwszym, z- pierwszą osobą, która ma szansę na tysiąc.
Woda letnia.
Nie. A! Wróć! Wracaj do mnie! Halo! Halo, jesteś jeszcze?
Tak.
Jak masz na imię?
Jakub.
Słuchaj, wiesz, ile ja na ciebie czekałam? Tyle razy już powiedziałam nie, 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 nie. Doskonale, letnia woda.
Po prostu trzeba trafić do studia i podać coś nowego. Tylko to musi być coś nowego. Z szafy na K. Halo, halo. Halo, halo.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Co to będzie?
Kum.
Co? Proszę powtórzyć.
No kum. Odkryłem szafę i zobaczył tam kuma swojego.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam w programie. Bardzo proszę o odpowiedź.
Afganistan.
Afganistan. Tego nie mamy w kopercie. Bankomat startujemy, gramy dalej. Ja zapisuję odpowiedź. Afganistan. Ale Afganistan ma trzy A. Halo, halo. Dobry wieczór, proszę o odpowiedź.
Trynidad i Tobago.
Ojej, będę musiała to napisać. Niestety nie. Bankomat startuje. Słuchajcie, ale Afganistan w ogóle nie mogę tego uznać, ponieważ tu są trzy litery A, kochani, a ja potrzebuję dwie. Trinidad i Tobago, tak? Dlaczego? <laughs> Przez T czy D? I to ba go. Widzę, że nie ma programu, na którym bym się nie znalazła na łapuca, ale dobrze, no gramy dalej. Bankomat stop, dobry wieczór.